Dobra, witam widzowie na reakcji. Łapę w górę. Let's go. Najlepsze momenty z Manhuntów, część pierwsza. Trzech łowców rewanż.
Tak, jak każdy hit jest za półtorej serca.
O, dostał już x milion.
A... No.
To widziałem. <laughs> To widziałem.
O!
O kurde, co on zrobił?
Zajebiste. Kurwa.
Ej. A bo on sklaczował tam.
I chuj. O.
O kurde, co on zrobił?
Ej. A bo on sklaczował tam, czekaj.
Tak, ja...
No ja pierdzielę. O, łódki nie zabrał, dobra.
Nexusik jumpscare.
Biorę jego łódkę. Kurde, akurat jak za nim.
O!
Cześć, Korti!
Co? Co?
Dzięki, że namówiłem mi się.
Czas na koksa.
Je drugiego refa.
Co? Drugiego? Gdzie on jest?
Drugiego zjadł.
A nie, to ty jesteś.
Chłopca mnie bije, o, to nie.
Chłop się dusi. Dobra, kładę łódkę. Żebyśmy sobie kryta nie dali, jakby.
No co? Co? Jest za... Kurwa!
<laughs> Ja pierdolę.
Korti nie słychać cię. O, ja pierdzielę!
No kurwa, pół serca.
No chodź, chodź! Ja! Ja!
Ja.
Trzech łowców finał. O, jestem.
Mamy
O, pamiętam to.
A nie jesteś pusty przypadkiem?
Jezu, jeszcze ten mikrofon. Jakbym kurde głowę w kiblu miał.
Wypycham go z tej wody, nie dam rady, nie dam wejść. Gdzie on jest? A co on robi na górze?
Nie, nie pchał.
O!
Jak to się stało?
O Boże, jaki mi...
Nie no.
Pół serca numer 69. O kurwa, jakby tam wody nie było, to by chłop
O!
Jezu, czemu wszystkie mapy są na mnie teraz?
zginął.
Co z moimi itemami?
O! Co tu się dzieje? Co mi walnął kryta?
Jest. Nie da się po tym biomie.
Leć, leć! <laughs> Jak wleciał?
Już. Dobra, już koniec taktyk z robieniem enchantu, teraz
Jezu, to był ten taki szok.
Hej!
się tylko skórzane buty będzie robiło, to jest nowa meta.
W takim szoku byłem. Bo pierwszy raz grałem na 1.18 i nie wiedziałem, że takie coś się dzieje.
No a jak?
Co jest?
<laughs> Lecimy.
Altanek, rzuć mi swoje itemki może, jak ci tak nie chcę.
Kto tu się mrozi? Oj, ktoś się mrozi.
Co to jest za śnieg jakiś?
<laughs> No Samar.
Wszyscy w szoku.
Oni po co kilofem bije?
O, Zwierniś i Samar.
<laughs> Nie ten slot.
O kurwa.
Spadnie, spadnie, spadnie!
Leciał.
Ja pierdolę.
Nie!
Co?
Sklaczował.
Postawił tu.
Jak ja to sklaczowałem?
Co za tryhard.
Co jest? Chłop to też w szoku był.
Wiaderko do...
Oho.
Tego?
Ojo, ugaszenie się
O.
A, no ta perełka.
śniegiem. Let's go.
Dobra, dobra, wróciłem do gry.
Oj, oj.
Nieważne.
O kurwa. Ej, to jest za...
Klikałem go!
O kurwa, ej.
Let's go!
To było zajebiste akurat.
Na dole, na dole, na dole!
Spadł!
Oni musieli spaść.
Do lewej, do lewej, pchaj go, pchaj go!
Jak my go tutaj nie zabiliśmy, to ja nie mam w ogóle pojęcia.
On musi spaść!
Pamiętam to do teraz prawie. Ja pierdolę.
Nie, no ja spadłem!
Ale co spami.
Chcecie wiedzieć nawet co?
O kurwa.
No właśnie. Chłop ma całego...
<laughs> O!
On nie...
Jak on ma całego debris seta?
On nie jest tym.
Kilof mi cały pada już, teksowy, efficiency 1.
Dobra, on już jest w overworldzie, jest w overworldzie.
W powietrzu.
No nie, no ja pierdzielę, no.
Bardziej mają łóżka, więc mogę teraz tak zabić jednego.
Kurwa, altanek cały zenchantowany.
Powiedział.
Dodatkowo mieć fajne itemki. Kurczę, nie wziąłem debrisów, jeszcze miałem trochę.
Czemu ta tarcza się ładuje sekundę, no.
Co?
Wypierdalaj mi zlagujesz, pizdo.
<laughs>
Hej.
No nie! On nie walnął z 1000 kratek, to się...
Rzuciłem perłę, mordo.
Mam twoje itemki, mam twoje itemki.
50 like, druga część? O kurwa. Ile jest lajków? 34 lajki, co jest? Dobra widzowie, zostawcie łapkę w górę pod tą reakcją, suba na moim kanale Marcelix, kurwa, jak to wytniesz to chuj. No i pozdrawiam.